Witajcie. W tym tutorialu na prośbę jednego z widzów pokażę Wam i wyjaśnię różnicę pomiędzy dwoma narzędziami: Graduated Filter i Local Adjustment Brush. Na początek może weźmiemy, zajmiemy się tym zdjęciem. Zaznaczę je i nacisnę na klawiaturze przycisk D, co automatycznie przeniesie nas do panelu Develop. I jak pewnie wiecie, tutaj w prawym górnym rogu mamy dwa narzędzia, które de facto mają te same zestawy funkcji, czyli możemy operować ekspozycją, jasnością, kontrastem, nasyceniem, klarownością, ostrością, a także kolorem. Jednak zasada działania tych narzędzi jest inna. Na początek może graduated filter. E, przypuśćmy, że chcielibyśmy przyciemnić nieco niebo na tym zdjęciu. Nic prostszego. Wybierzemy ekspozycję, obniżymy ją troszkę w dół na minus, klikamy i przeciągamy. W tym momencie powstaje filtr gradacyjny, który od miejsca, w którym kliknęliśmy, rozpoczyna się aż do miejsca, w którym puścimy przycisk myszy. Tak więc stopniowo od wartości ustalonej rozjaśnia się do przejrzystości. Dzięki temu uzyskaliśmy lekkie przyciemnienie nieba. Oczywiście filtr możemy chwycić, możemy przesuwać w dowolne miejsce. Jeżeli klikniemy obok tego pinu, to możemy filtr obracać. Klikając na końcu możemy go rozszerzać lub zwężać, a po środku przesuwać. Oczywiście możemy tym manipulować cały czas, czyli możemy na przykład zmniejszyć jego efekt, możemy dodać na przykład więcej kontrastu bądź nasycenia. Co jeżeli chcielibyśmy dodać kolejny filtr, na przykład przyciemnić lekko od dołu? Nic prostszego. Klikamy na New i w ten sposób mamy dwa filtry. Jak zapewne zauważyliście, aktywny filtr to jest ten, który jest jakby wciśnięty ten pin. Możemy się pomiędzy nimi przełączać po prostu klikając. Jeżeli chcemy skasować dany filtr, klikamy na niego, naciskamy backspace albo delete.
Kliknięcie przycisku Reset usunie nam wszystkie modyfikacje związane z danym filtrem na zdjęciu. Natomiast jeżeli chcemy sprawdzić podgląd, jak nasz efekt wpływa na nasze zdjęcie, wystarczy, że przełączymy ten oto przycisk. Skasuję teraz wszystkie nasze filtry gradacyjne i pokażę Wam adjustment brush. I jak już wspomniałem, mamy tutaj zestaw tych samych funkcji, z, z tym wyjątkiem, iż mamy tutaj dodatkową taką paletę jakby. Jak sama nazwa wskazuje tego narzędzia, jest to brush, czyli pędzel. Ja posługuję się tabletem firmy Wacom, dzięki czemu mogę precyzyjnie panować nad kursorem. Ok. Powiedzmy, że chcielibyśmy przyciemnić odbicia w tych szybach. No więc możemy to zrobić na przykład ujemną ekspozycją. Na początek niech będzie to minus osiemdziesiąt pięć. Tutaj w tej dolnej palecie wybieramy sobie rozmiar naszego pędzla, jego miękkość oraz flow, czyli przepływ, czyli to jest tak jakby sto procent to jest sto procent przepływu, pięćdziesiąt procent to jest połowa mocy danego pędzla. Tutaj jak widzicie mam włączoną funkcję Automask. Na razie ją wyłączę, aby zaraz Wam opowiedzieć, co ona tak naprawdę daje. Rozmiar pędzla możemy na szybko zmieniać nawiasami kwadratowymi na klawiaturze. Więc ja troszkę zmniejszę mój pędzel i zacznę sobie malować. Od razu widzicie, że szyba się nam przyciemnia. I jeżeli puszczę w tym momencie ta, piórko tabletu, widzimy, że powstaje nasz pin. Jeżeli najedziemy na niego myszką, pokazuje nam się na czerwono maska, podobnie jak w Photoshopie jest to szybka maska, która de facto pokazuje, w którym miejscu malowaliśmy pędzlem, dokonywaliśmy jakichś zmian. Zobaczcie również, że kursor zmienia się w, takie, w taką kreskę z strzałeczkami po obu stronach. Jeżeli kliknę, będę przesuwał w lewo, ekspozycja nasza zmienia się na minus. Jeżeli klik przesunę na prawo, ekspozycja zmienia się na plus. Tak więc to jest taka szybka możliwość dokonywania korekty danej funkcji, którą mamy wybraną na naszym pędzelku. Ale dobrze, malujmy dalej. Kolejna szybka.
Jeżeli chcemy na stałe włączyć podgląd szybkiej maski, wystarczy, że na klawiaturze naciśniemy przycisk O. Dzięki czemu będziemy mieć stale aktywny podgląd tego, gdzie rysujemy. I jak widzicie, nasz pędzel jest okrągły i dzięki czemu w tych tutaj kątach prostych nie możemy być zbyt precyzyjni, ale jest na to pewien sposób, dzięki czemu możemy dojść niemalże do stuprocentowej perfekcji, jeżeli chodzi o tutaj zamalowanie tych, tych miejsc i niewychodzenie poza krawędź okna. Skasuję teraz efekt naszej pracy i zrobimy to samo, tylko tym razem włączymy funkcję Automask. I zobaczcie, jak będę rysował, dopóki nie wyjadę tym plusikiem, który jest centrum naszego pędzla, poza okno, nasza maska będzie idealnie w obrębie szyby. Może lepiej zademonstruję to tutaj na, na niebie. Zwiększę pędzel i zobaczcie, plusik jest na niebie i prowadząc pędzel wzdłuż budynku wpływam tylko i wyłącznie na niebo. Budynek pozostaje bez zmian. Wyłączę podgląd maski i zwiększę może ekspozycję na plus, aby efekt był bardziej widoczny. I zobaczcie, jak ładnie, idealnie Lightroom tworzy nam maskę wzdłuż tej krawędzi. Tak więc opcja Automask jest bardzo przydatna wtedy, kiedy chcemy bardzo precyzyjnie wpłynąć na nasze zdjęcie, a mamy do czynienia z takimi trudnymi miejscami, które mogłyby sprawić problem w zaznaczeniu bądź zamalowaniu. Oczywiście pracując tym pędzelkiem Local Adjustment Brush mamy możliwość również wymazywania go. Wystarczy, że klikniemy na Erase albo przytrzymujemy Alt na klawiaturze. Mamy wtedy możliwość wymazywania naszego zaznaczenia.
W ten sposób możemy pozbyć się e, niechcianych elementów, które stworzyliśmy. I podobnie jak w filtrze gradacyjnym, klikamy na nowy i wtedy możemy tworzyć kolejne zaznaczenie, na przykład z innym parametrem. A co jeżeli mamy nagromadzenie różnych punktów? Ja stworzę tutaj więcej tych pinów. Przypuśćmy, że pracujemy na twarzy modelki, retuszujemy, rozjaśniamy, przyciemniamy. Nie chcemy tego robić w Photoshopie, pracujemy w Lightroomie. I tworzy nam się nagromadzenie tych wszystkich pinów. Chcielibyśmy pomalować precyzyjnie w danym miejscu, ale no, pojawia się ta łapka, która wybiera nam dany pin. Jeżeli naciśniemy na klawiaturze przycisk H, tymczasowo ukrywają nam się wszystkie piny i możemy pracować nie widząc ich. Należy pamiętać, że mamy aktywny ten, który jest, był ostatnio wybrany. Więc w tym wypadku to jest to, ten tutaj. I ponownie, jeżeli chcemy ukryć wszystkie zmiany, klikamy ten przełącznik i wszystkie zostają ukryte i ponownie włączone. Przycisk Reset całkowicie usuwa wszystkie zmiany wprowadzone w danym narzędziu. Oczywiście możemy narzędzia łączyć, czyli jeszcze raz wejdę tutaj, przyciemnię troszkę niebo. Pędzelek wezmę teraz sobie, może faktycznie przyciemnię troszkę te szyby. I to jest całość zmian, które wprowadziliśmy. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Wam zasadę działania obu narzędzi i zapraszam do oglądania kolejnych tutoriali mojego autorstwa.